Cześć czołem, kluski z rosołem, Mordo Sombrero, wasz rapowy guru, nie ma co. No i wlatuje na wasze ekrany z takim trochę, wiecie, ogłoszeniem parafialnym. Taki numer ornitologiczno-gangsterski, co się nazywa, uwaga, Gang G, wbił na YouTube'a jak gołąb na parapet na rynku.
Dla frajerów i słabiaków nie ma miejsca tu na dachu. Każdy z nas jest tutaj czujny i gotowy do ataku. Myślisz, gołąb taki ptaszek, ledwo fruwa, śmieci zjada. Nie wiesz więc, do czego zdolna jest nasza lotna brygada. Gołębi śpiew, gangsterski zew. Ukradłeś ziarno, znajdziemy cię. W tym mieście wie każdy kot i pies, że z gangiem G nie zadziera się.
Sprawdźcie to, bo klip jest sztos, a ja tam jestem, no trochę obsrany, więc tym bardziej warto rzucić okiem. Pozdrówki, trzymajcie się, yo!
Albo skrzydłem cię zahaczę. Niby przypadkiem, niechcącym ustę piórem, lecz i tak poczujesz, kto jest tutaj królem.